Chciałem zrobić coś takiego już od bardzo dawna. Dzisiaj stworzymy kryształ bizmutu z kamieniem, który dostaliśmy od jednego z naszych widzów. Jest to pamiątka i chcieliśmy też uwiecznić ją w formie kryształu bizmutu. Także bardzo ostrożnie wsadzamy to do naszego roztopionego metalu i czekamy, aż powoli zacznie krystalizować. I stanie się to dopiero wtedy, kiedy temperatura tego bizmutu spadnie poniżej 270 stopni i powstaną nam kryształy. Tak jak ten tutaj, który jest na tyle duży, że przywarł do dna garnka i musimy się z nim troszeczkę posiłować. Ale w końcu ten kryształ puści. A Was w tym czasie zapraszam na stronę magiabizmutu.pl, na której z kodem MAGIA10 macie 10% zniżki na nasze wszystkie produkty. I gwarantuję, że każdy znajdzie coś dla siebie. I tutaj zdołaliśmy już podważyć ten kryształ, który odczepił się od dna i możemy go powoli próbować wyciągnąć. I dalej staram się robić to dość ostrożnie, żeby niczego nie uszkodzić i w końcu dostajemy takie cudo. I to jeszcze nie jest koniec, ponieważ ten kryształ nabierze swoich barw i finalnie wygląda w ten oto sposób.